2008 roku, żeście nie wpuszczali członków do organu.
Proszę zamilknąć. Proszę zamilknąć. Ja nie jestem przyzwyczajony do politycznych cyrków tutaj. To jest sąd i to Sąd Najwyższy. Proszę się z tym liczyć.
Cyrk na razie został zrobiony przez to, że od dłuższego czasu jest nierozpoznany wniosek o zmianę porządkowy.
Dosyć tego, tych igrzysk politycznych.
Wnosimy o rozpoznanie wniosku.
Proszę bardzo, w swoim czasie zostanie zadecydowany na tym etapie wrzucenie mi tekstu tutaj jest niegodne funkcji sędziego. Będziecie odpowiadać dyscyplinarnie, dopilnuję
Przypominam, że przed chwilą przegłosowaliśmy
Wnosimy o
tego.
wniosek.
rozpoznanie wniosku.
Oddalam, nie zadecyduję, że nie rozszerzamy tego.
Przed chwilą przegłosowaliśmy wniosek o zmianę przewodniczącego.
W
Nie jest pan jeszcze
Koniec, będziecie procedować dalej.
związku z tym na podstawie artykułu
przewodniczącym.
Doprowadziliście do tego, doprowadziliście do awantury.
373 kodeksu karnego odwołuję się do pełnego składu Izby w przedmiocie rozgłoszenia wniosku.
Może wam zależy, żeby publicznie była awantura, tak jak likwidujecie praworządność w
Głosujemy.
Głosujemy.
Polsce.
Jeżeli można jeszcze. Ja Państwu przytoczę.
Panie sędzio przewodniczący, przypomnę tylko,
Wniosek o uchylenie zarządzenia w trybie artykułu 373.
Zarządzam przerwę, proszę zdjąć togi i tam siąść. Zarządzam przerwę do uspokojenia. Koniec. Nie, no to jest, nie można tak wywoływać. To jest wizja praworządności przez naszych kolegów naprawianej w III Rzeczypospolitej, proszę Państwa.